Dzień dobry. Opowiem Państwu o dziwnych chorobach. czterdzieści lat temu miałem okazję obserwować, leczyć dziwne choroby. Te choroby występowały w niewielkim nasileniu w Polsce, albo były, można powiedzieć, w ogóle nieznane dla ogółu lekarzy poradnianych, specjalistów innych specjalności, ale były dosyć powszechne w Wielkiej Brytanii. Po czterdziestu latach te choroby pojawiły się w Polsce w tej samej formie i liczbie jak w Wielkiej Brytanii. Tylko doszły nowe formy, nasilenie tych schorzeń jest o wiele większe i zasięg o wiele bardziej masywny. W sumie, co to były za choroby? To były objawy chorób. Myśmy w Wielkiej Brytanii leczyli objawy chorób, nie zdając sobie sprawy, co jest tam u spodu. Lekarze brytyjscy rozpoznawali te pojedyncze objawy jako pojedyncze tak zwane jednostki chorobowe. Zabrało czterdzieści lat, żeby to samo powtarzali polscy lekarze. Tak jakby czterdzieści parę lat nie istniało. No, jeden z moich mądrych kolegów, przyjaciół, który był bardzo zawsze ostrożny, więc nie sądzę, aby życzył sobie, abym cytował jego zdanie z jego nazwiskiem, powiedział, że polską medycynę od zachodniej dzieli różnica między mniej więcej czterdziestu lat. I to by się pokrywało. To jest te czterdzieści lat. Ale czy te czterdzieści lat wynikają tylko braku ogłady medycznej, braku parcia na informacje? Czy również wynikają z tego, że pewne schorzenia w zakresie Europy przebiegają pewnymi falami, że jeżeli gdzieś występują w formie pojedynczej, trudno mieć pretensje, aby ci lekarze stamtąd byli specjalistami światowej klasy od jednego czy drugiego schorzenia czy objawu, który występuje pojedynczo.
A mimo to spójrzmy w ten sposób. Anglicy, którzy byli najlepszymi lekarzami i rodzinnymi, już nie mówię klinicznymi chirurgami, jednymi z najlepszych na świecie, leczyli objawy, nie rozpoznawali chorób. Więc to jeszcze chyba tak źle z naszą, może nie medycyną, tylko z naszymi lekarzami nie jest. Ja o tych dziwnych chorobach, a tak naprawdę objawach chorobowych, chcę Państwu opowiedzieć. Udział w tym moim poznaniu miało nieprawdopodobne zdarzenie jakby wehikułu czasu. Jestem tu, widzę coś, jadę tam, widzę zupełnie coś innego, wracam do domu, widzę to, co było i za chwilę ten wehikuł czasu znowu, nie wsiadając do niego, przywozi mi tych samych pasażerów do Polski. Większość cegiełek do mojej wiedzy dołożyli rodzice. Od wielu, wielu lat przestawiłem się na tryb wysłuchiwania rodziców do końca. To znaczy chyba to nastąpiło wówczas, gdy przestałem się bać jakichkolwiek wezwań diagnostycznych i tak dalej. Bo osiągnąłem, wydaje się, że taki poziom, że nie ma schorzenia, którego bym nie rozpoznał w zakresie mojej, mojej specjalności. A więc bardzo chętnie się z tym mierzę, jak, no tak troszkę jak z krzyżówką, którą i tak wiem, że rozwiążę. To tak jest troszkę takie na łatwiznę, no ale trudno sobie stwarzać jakieś dodatkowe trudności. Rodzice, którzy, którym przeznaczyłem maksymalnie dużo czasu, nieraz godzinę, nieraz półtory przy oglądaniu dziecka, które przyszło z przepukliną, a ja u niego stwierdzam objawy tych tajemniczych chorób liverpoolskich, to przeznaczam te dobre godziny, półtory, dwie na jedno dziecko. I to mi powsta- po-, pozwoliło zbudować jakby pełnię i powkładać te wszystkie klocki wiedzy. I cały czas te klocki wiedzy są uzupełniane. Nieraz przez pojedynczą, pojedynczą informację od rodziców, na którą czekałem. Także tak to jakoś wyszło. Zacznę od bardzo błahego rozpoznania, a więc wrastających paznokci.
Tak wygląda prawie, prawidłowy paznokieć palucha. Brzegi, te fałdy skórne są stosunkowo wąskie. A teraz popatrzmy na palec paznokieć wrastający. Szerokość tego paznokcia się nie zwiększyła zasadniczo, ale pogrubiałe są fałdy paznokciowe, te fałdy skórne. One narastają, są zaczerwienione, obrzęknięte. No i spod tych fałdów wydobywa się często ropa. Ten paznokieć jest czarny, dlatego żeby zmniejszyć odczyn zapalny, jednym z lepszych środków, albo może jedynym środkiem skutecznym w tym przypadku jest azotan srebra. Azotan srebra ma tą prze-, przewagę nad innymi miejscowymi środkami, że nie powoduje selekcji bakteryjnej szczepów, które mogą się w ciągu dwudziestu czterech godzin okazać oporne na wszelkie antybiotyki. Takich pacjentów w ciągu pięciu lat mojej pracy nie oglądałem w ogóle. Również przez rok stażu na chirurgii ogólnej nie oglądałem ich w ogóle. Oczywiście to nie znaczy, że ktoś tego nie widział, takiego, y, takiego schorzenia. No ale ja nie miałem tego szczęścia, żeby natrafić. A tu nagle pierwszym zabiegiem, który mam wykonywać, jest właśnie usunięcie wrastającego paznokcia. Zresztą to usuwanie wrastającego paznokcia jest tylko częściowe. Usuwamy brzegi, te skórne, przerośnięte, usuwamy pasmo paznokcia, które wchodzi pod to, pod ten wał skórny. Zakładamy ze dwa, trzy szwy i to tyle. Lepiej, lepiej ten zabieg wykonać w ogólnym znieczuleniu, a na pewno jest to mniej kłopotliwe dla pacjenta, dlatego że samo znieczulenie miejscowe jest bardzo, bardzo bolesne. Albo można powiedzieć, bywa bolesne. Zależy, jak to wszystko kto wykona. Tych instrukcji, jak ten paznokieć klinowo usuwać, udzielił mi Roger Brereton, także po paru tygodniach byłem już ekspertem. Co to znaczyło? Że tych młodzieńców, bo to byli najczęściej młodzieńcy, piętnaście lat, szesnaście lat, pojawiło się więcej i także nabrałem tej wprawy eksperta w usuwaniu klinowym, bo to się tak nazywa, paznokci.
Jednego dnia trafiłem do poradni. W poradni zwykle albo z reguły przyjmował tylko ktoś po specjalizacji. Ja byłem po specjalizacji, a nie, ale nie po specjalizacji brytyjskiej. Ale opinia o mojej pracy szefa była tego rzędu, że mogłem samodzielnie pracować w poradni. I przyjąłem chłopca, który przyszedł z mamą. Mama mówiła pięknym językiem angielskim, co mniej więcej ją sytuowało, w której warstwie hierarchii społecznej ona się znajduje. Ta mama wywodziła się z tej najbardziej wykształconej warstwy i było naprawdę dużą przyjemnością z nią rozmawiać. Opowiedziała o tym, o kłopocie tego chłopca, który polegał na tym, że był zaparty. No jak był zaparty, no to, to ja tam byłem, no może nie ekspertem krajowym, ale swoje wiedziałem. I ten chłopiec był zaparty, miał zaparcia trwające około siedmiu dni. No to tu już byłem też ostrzeżony, uzbrojony jak sławny kapitan Blood, który też był lekarzem. Kapitan Blood, który był oczywiście piratem nim, a, a wcześniej lekarzem, mówił ostrzeżony, uzbrojony. Więc ja sobie to powiedziałem, ostrzeżony, uzbrojony, premonitus, premunitus, no i do dzieła. No to opowiadam mamie o tym, że ta parafina i tu ten wlew, mała lewatywa i będzie spokój. Ona była taktowna i mówi, że to rzeczywiście bardzo pomagało i pomaga, ale przez pierwsze trzy tygodnie. A rzecz się ciągnie dwa lata. Uuu, to tu był, powstał pewien niepokój. Dlatego, że przed wyjazdem do Anglii, a przede wszystkim przed egzaminem specjalizacyjnym, przeczytałem książkę, którą wiem, że przeczytałem jako jedyny w Polsce, bo wiem, gdzie ta książka, w jakich bibliotekach się znalazła. Ona była tylko w Poznaniu. O zaparciach u dzieci przez brytyjskiego autora, gdzie z tego gąszcza informacji bardzo ho, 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 takich, że co którąś stronę musiałem opuszczać, bo nie dawałem rady przejść przez ten gąszcz wiadomości bardzo intelektualnie wysublimowanych. Jedyna wiedza, którą wyciągnąłem, to było to, że w Anglii dzieci jak nie zrobią kupy przez tydzień, to w porządku. Ważne, żeby się w tygodniu zmieściły. Nie wiem, dlaczego akurat w tygodniu, a nie w ośmiu dniach, no tak żeśmy się przyzwyczaili do tych biblijnych liczb.
No to mama zaczyna mi opowiadać o tych wszystkich laktulozach, o tych wszystkich tufalakach i jeszcze, i jeszcze. Uuu, to już było za dużo. Ona mówiła, ja słuchałem, ona taktownie wyczuła, z kim ma do czynienia. I mówi, że zastosuje się do tej mojej rady. Ona polegała chyba na tym, żeby dawać parafinę, tylko trochę więcej. No. I żeśmy jak dwoje Chińczyków się roz, ym, pożegnali, kiwając wzajemnie głowami ze trzydzieści razy. Poszerzenie tej sytuacji nastąpiło, kiedy odwiedziłem oddział, gdzie leżała dziewczyna, którą miałem operować z powodu, niedro-, z powodu zaparć. Dziewczyna miała szesnaście lat. No, szesnaście lat. I mieliśmy jej zrobić przetokę na jelicie grubym, czyli wszyć jej jelito w skórę, otworzyć i na to nakleić wór, do którego będzie robiła kupę, będzie rob-, oddawała gazy, jeszcze przy tym ma wesoło sobie skakać. Oczywiście uważając, żeby jej się ten cały mieszek nie oderwał. No to już było dla mnie za dużo, żeby się nie powstrzymać od pytania, a jak długo to ma trwać? No tak widzę po tym moim, nie pamiętam, który to był z konsultantów. Mówi, no tak z dwa lata, ale to nie była wiedza oparta o doświadczenie, o cokolwiek. No taka była sobie. Pobożne życzenie. Chodziło o to, żeby jej rozdęte jelito w ciągu dwóch lat, opróżniane z łatwością przez przetokę, się zwęziło, a potem zszyjemy to. No ale przyczyna nie ustąpiła. Przyczyna jej zaparć nie było szerokie jelito, tylko zupełnie inna. Ale o to się nie pytałem, bo to drugie pytanie byłoby zbyt, zbyt kłopotliwe. Nawet ja nie potrafiłem takiego form pytania sformułować wówczas. Przy znowu pełnym, obowiązującym, powszechnym braku krytycyzmu w stosunku do aktualnej wiedzy, autorytetów, mocno przekazywanych opinii. No i dziewucha dostała ten worek i sobie potem pobiegła, łącząc się z innymi już w istniejących klubach takich torbaczy, workaczy, którzy przemierzali Wielką Brytanię wszerz i wzdłuż, od czasu do czasu występując w telewizji, potrząsając tymi workami, mówiąc, ja się nie wstydzę, tam, ta, ta, tam jeżdżę na rowerze i tam jeszcze takie, takie to, co się stosuje w tej taniej propagandzie żurnalistów.
Inny przykład to było dziecko, które, które obejrzałem na oddziale pediatrycznym. Z Rogerem poszedłem tam na konsultację. Dziecko dwuletnie, które było w silnym bólu. Się okazało, że ma chorobę Crohna. Hmm. Choroba Crohna to dziecko, jak dostało środki przeciwbólowe, to yy, zmniejszyły się te dolegliwości, no ale obok leżało drugie dziecko, które miało również chorobę Crohna i jedną czy drugą dziurę z wszytym jelitem. I leżało jeszcze trzecie. To jasne, że to był oddział pediatryczny, ale u nas takiego nagromadzenia dzieci z chorobą Crohna nie było. Albo ich wcale nie było. Jeżeli mówię wcale, to znaczy, że może się jeden czy drugi znalazł gdzieś tam na wyżynach mojego ówczesnego szefa i jego decyzji czy operatywy. Ja w tej hierarchii najniżej na pewno, na pewno mogę powiedzieć, że jakieś tam, jakieś tam dziecko było, ale nie żeby ono obfitowało liczbowo tak jak w tym, w tym Liverpoolu. O chorobie Crohna coś już wiedziałem, bo znowu do egzaminu przygotowałem się starannie, dlatego że pani profesor Poradowska, która była dobrym chirurgiem, wymagającym chirurgiem, uczciwym i o dużej kulturze, dowiedzieliśmy się, że no, lubi pytać o tą chorobę Crohna. To takie było, mi się wydawało teraz, z perspektywy współczesnej, takie robienie jakby francuskiej mody, dlatego że u nas choroby Crohna nie było, w sensie liczbowym. Każdy mógł mieć trąd w Polsce, ale jak był jeden, a może jeden na dziesięć lat, to nie znaczy chorob, że trąd krążył po okolicach. No i co w, w tej książce wyczytałem? Oprócz znowu tego bełkotu całego pseudonaukowego, o tych komórkach, o tym wszystkim, ta, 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 było napisane jedno, że jeżeli chirurg otworzy brzuch i zobaczy, że jelito cienkie, jego ściana jest pogrubiała, a wyrostek, który chciał wyciąć, jest normalny, węzły chłonne są powiększone, to nie powinien wycinać wyrostka, bo to grozi powikłaniami, to grozi przetoką. Ja miałem szczęście przed wyjazdem do Anglii operować takie dziecko i nie usunąłem wyrostka. Oczywiście większość ogółu, już nie mówię tych kolegów, już nie mówię tych moich zwierzchników, patrzała jak na zjawisko, ale mieli kłopot, dlatego że tej książki nie czytali i o tej historii nie wiedzieli. A jak mogli wiedzieć, jeżeli tych Crohnów nie było?
Ja stosowałem trochę inną taki tu w trend taktykę. Wiedziałem, że jeżeli jakaś choroba istnieje, to ona do mnie przyjdzie. I wtedy ja będę przygotowany. Także wbijałem sobie do głowy nawet szczątkowe wiadomości, ale które by jakby decydowały o życiu, śmierci, o diagnozie czy braku diagnozy. Dosłownie pojedyncze zdania. Nie interesowały mnie te bzdety tam, które wiadomo, że się za trzy lata zmienią i ktoś odkryje komórki z dwoma wąsami w stosunku do komórek z czterema wąsami. Więc to dla mnie były zawsze bzdety. Najważniejsze były fakty, a fakty były takie, że nie wolno usuwać wyrostka. I tak zrobiłem. I to był jedyny Crohn. A tam trzy naraz. Jeden w ciężkim bólu, drugi z przetokami, trzeci, nie wiem co było, bo tylko się dowiedziałem, że to był, że to była choroba Crohna. To było drugie zdarzenie. Jedno z, y, y, następne zdarzenie charakterystyczne to było, to była wizyta. Y, jednego dnia na środowej dużej wizycie, tej, tej, która się nazywa Grand Round, takiej pokazowej, gdzie pan profesor Lister się popisywał elokwencją, myśmy się ładnie uśmiechali, no rodzice patrzyli tak jak u nas, z wielką nadzieją na tych twórców zdrowia i dawców zdrowia. Tata, to wszystko to teatrum całe. Trafiliśmy na boksy, gdzie było dziecko. Tam siedziało dotąd w, w łóżeczku, chodziło tak, czyli około roku. No, jadło, piło, taka była referowanie przez pielęgniarki, nic się nie działo. Lekarze nic nie referowali w tej sprawie. Nie wiedziałem, o co tam chodzi, ale pielęgniarka mi powiedziała, to jest dziecko, któremu rodzicom odebrano częściowo, czasowo prawa rodzicielskie. Uuu, prawa rodzicielskie. Nikt o czym takim nie słyszał w Polsce w tym czasie, w siedemdziesiątych latach. Mówi dlatego, że tu jest podejrzenie molestowania seksualnego. No to jest kłopot, bo ja tego o tym nie słyszałem. Ale powiało w mojej głowie grozą, bo mówię, rodzice wyglądali normalnie, tacy właściwie byli bardzo zawstydzeni, smutni. Chodziło o to, że to dziecko miało jakieś zaczerwienienie wokół odbytu, co wskazywało na długotrwałe nadużywanie tego dziecka, no, w celach seksualnych. Dziecko było pogodne, wesołe. Hmm. No to, no to było tak. I teraz wracam do Polski.